Czy wiesz, że dzisiaj obchodzimy Dzień Polskiej Żywności? Zobacz, jakie smakołyki od polskich marek możesz kupić w Carrefour. Nie ma polskiej kuchni bez kompotu z truskawek i ogórków konserwowych, a te od marki Polska Gościna smakują najlepiej. Do tego zsiadłe mleko i kefir Krasnystaw. Pysznie, jak u babci. Do takich dań idealnie pasują kabanosy Tarczyński i ulubione dodatki, keczupy i musztardy roleski. A na deser mus jabłkowy Dawtona i mini musy. Małe, poręczne, wprost idealne do torebki. A teraz chwila nostalgii. Śliwka nałęczowska, kultowa orężada Helena, pierniki Katarzynki z Kopernika i wow, grześki w tylu wersjach. Te smaki natychmiast przywołują najlepsze wspomnienia. I coś dla miłośników herbat. Na półce czeka tyle wariantów od marki Herbapol, że każdy znajdzie coś dla siebie. Przy kasie nie zapomnij zeskanować karty Payback. Zbieraj punkty za swoje kultowe polskie zakupy i ruszaj w kolejne smakowite przygody. A tobie z czym kojarzy się Polska?